Dziś z nami pani Dominika Żukowska-Gardzińska, doktor habilitowana z Centrum Myśli Jana Pawła II. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozmawiamy w ramach akcji informacyjnej Zbudowani, Bezpieczni, Wartościowi, współfinansowanej ze środków Ministerstwa Sprawiedliwości w ramach programu Funduszu Sprawiedliwości. Pani Dominiko, jak Jan Paweł II patrzył na kwestię ładu społecznego i wartości, za jakimi społeczeństwo powinno podążać?
Rzeczywiście ład społeczny to jest zagadnienie bardzo ważne w nauczaniu papieża Polaka. Poświęcił temu minimum 3 encykliki, ale również wiele dokumentów, listów i wiele spotkań z politykami czy osobami prywatnymi dotyczyły zagadnień społecznych. W nauczaniu papieża ład społeczny bardzo ściśle związany jest z ładem moralnym. Kwestie sumienia, takich wartości jak sprawiedliwość, solidarność i o dziwo wartość miłości. To są takie ważne pojęcia, które z tym zagadnieniem się łączą. Ład społeczny dla Jana Pawła II to społeczeństwo, które przede wszystkim walczy o prawa, broni praw człowieka, a więc mówimy o wielkiej grupie, wielkiej wspólnocie, która żyje w komunii, ale ta komunia ma swoje ugruntowanie antropologiczne. To jest bardzo ważny punkt wyjściowy dla Jana Pawła II. Antropologiczne to znaczy, że papież widzi człowieka jako osobę stworzoną na obraz i podobieństwo Boga, ale również widzi ją w kategoriach etycznych. To znaczy Karol, jeszcze jako Karol Wojtyła, był autorem takiego pojęcia norma personalistyczna. I z tego pojęcia wyprowadza taką teorię, że tak naprawdę każdemu człowiekowi ze względu na to, że jest osobą, należy się miłość, szacunek, uznanie. I to jest bardzo ważny punkt, który w zasadzie dotyczy wszystkich tematów szczegółowych, które wiążą się z ładem społecznym. Jeżeli punktem odniesienia będzie osoba, będzie jej dobro, no to zawsze będziemy mogli być pewni, że w kierunku tego ładu społecznego się zbliżamy i do niego próbujemy dojść. Oczywiście w nauczaniu Jana Pawła II on jest bardzo mocno świadomy tego, że jesteśmy zróżnicowani, mamy różne osobowości, charaktery, niekiedy dobro wspólne też różne rzeczy dla nas znaczy. Nie jesteśmy też, to dzisiejsze społeczeństwa, szczególnie europejskie, pokazują, że nie jesteśmy jednolitymi wspólnotami, że bardzo wiele rzeczy nas charakteryzuje. Odeszliśmy już od tego uniwersalizmu chrześcijańskiego. Nie wszystkie społeczeństwa kierują się tymi wartościami, ale jednak papież zwraca uwagę, że mimo tego są pewne wartości wspólne, takie właśnie jak życie człowieka, dobro osoby, sprawiedliwość, wolność, które powinny w tym charakterze czy w tym układzie takim ogólnospołecznym w których powinniśmy definiować się, próbować znaleźć wspólną definicję dla tych pojęć, bo tylko jakby wspólny fundament, wspólne podwaliny dla tego, jak rozumiemy nasze życie społeczne, no pozwoli nam dojść do jakiegoś konsensusu zgody. Ale jeszcze <laughs> ważne, bardzo ważne i dla mnie osobiście też to, co wydobywam z nauczania Jana Pawła II, to jest kategoria dialogu. Papież mówi o tym, że ponieważ różnimy się wszyscy, musimy zdawać sobie sprawę z tego, że właśnie o konsensus będzie bardzo trudno. Konsensus nie jest tym, do czego dążymy, natomiast musimy sobie zdawać sprawę, że dialog jest tą wartością, czy tym sposobem porozumiewania się między nami, który powinien być pierwszoplanowy, aby właśnie dążyć do zbudowania tego ładu społecznego.
A które konkretnie elementy nauczania Jana Pawła II mogły być wskazówką dla rozwoju w kontekście bezpieczeństwa Polski dzisiaj?
No, na przykład znajdziemy u papieża takie stwierdzenia, że rozwój oznacza poszerzenie ludzkiej wolności, a więc to będzie zawsze odwołanie do tego, co to znaczy być człowiekiem wolnym. Pamiętamy, że papież jako filozof bardzo mocno lubił odwoływać się do wcześniejszych jeszcze przed nim filozofami, jak na przykład Gabriel Marcel, i mówił bardzo mocno w swoich dokumentach, pokazywał, że mamy bardziej być niż mieć. To dla dzisiejszego społeczeństwa, które jest społeczeństwem konsumpcyjnym, gdzie bardzo mamy wysoki rozwój technologiczny, rozwój towarów, bardzo trudno nam jest zrezygnować z bardzo wielu wartości takich materialnych, a bardzo łatwo nam wejść właśnie w takie potrzeby konsumpcyjne i trudno się zatrzymać. Papież mówił też o tym, że żyjemy w takim nadaktywizmie, że bardzo trudno nam wrócić do wartości duchowych, do jakiejś takiej kontemplacji momentu, czasu, zatrzymania się. W tryptyku rzymskim przecież mówił też pięknie poetycko, zatrzymaj się, to przemijanie ma sens. I to wszystko bardzo jakby wyraźnie widzę, że ma swoje konsekwencje w tej drodze do budowania ładu społecznego. Mówiłam o tej wolności. W zeszłym roku bardzo dużo w Centrum Myśli Jana Pawła II mówiliśmy, czym jest ta wolność od Jana Pawła II. Papież zadaje pytanie, czy mamy być wolnym od, czy wolnym do. Jeżeli znowu wrócimy do tego pojęcia, kim jest osoba i jak ważne jest budowanie relacji między osobami, osadzenie ich w społeczeństwie, no to dopiero jakby wychodzimy z takiego, nadaje to nam dużo większej głębi to pytanie o to, czym powinna być wspólnota polska, wspólnota Rzeczpospolita. Przecież wiemy, że jesteśmy zróżnicowani jako naród, ale jednak posługujemy się kategorią narodu, mówimy, rozważamy, co to znaczy patriotyzm, nie ograniczamy się tylko do terytorium granic Polski, ale bardzo mocno kultura narodowa nas wiąże.
Papież jako papież Słowianin, pamiętamy, że podczas z jednej ważniejszych pielgrzymek, czyli pierwszej pielgrzymki do Polski, mówił o tym, że on teraz, jako ten, który wyszedł z państwa, z tych kręgów państw komunistycznych, będzie na cały świat głosem tych, którzy byli do tej pory niesłyszalni. A więc ład społeczny to również wartość braterstwa. I to bardzo wyraźnie papież wprowadza i podkreśla. Wydaje mi się, że dzisiaj dla dzisiejszego rozwoju Polski nie mamy czasu w tym pędzie zastanowić się, co to znaczy być bratem dla drugiego, że rozumiemy to bardzo mocno w kategoriach jednak rodzinnych, natomiast bardzo mało w takich kategoriach odpowiedzialności za drugą osobę, czy w miejscu pracy, czy w szkole, czy w ogóle nawet w metrze, tramwaju, czy gdziekolwiek jesteśmy.
To bardzo ciekawe, co Pani mówi. Ja się zastanawiam, jak w takim razie to papieża być, nie mieć, może przekładać się na budowanie lepszej Polski, lepszego społeczeństwa tutaj.
Mhm. To znowu wprowadzę takie pojęcie filozoficzne. Papież mówi o rozwoju integralnym. Mówi o tym, że żeby człowiek mógł funkcjonować w tej kategorii być, musi brać pod uwagę w swoim rozwoju bardzo wiele elementów, to bardzo wiele wartości na to się składa. Musi być ciągle, można powiedzieć w cudzysłowie, czujny, żeby jakby szukać tych momentów swojego rozwoju. I to, o co Pan pyta, wydaje mi się, że najłatwiej byłoby określić w ten sposób, że musimy zdawać sobie sprawę, że odpowiadamy nie tylko za siebie, ale również za tą wspólnotę, w której funkcjonujemy. Ale wiadomo, można tę wspólnotę rozumieć w kategoriach bardzo wewnętrznych, czyli takich rodzinnych, ale kategoriach tam, gdzie się uczymy, tam, gdzie pracujemy, no w końcu tam, gdzie sprawujemy władzę. I to znowu bardzo ważne, ponieważ ta odpowiedzialność w myśleniu Jana Pawła II to jest tak naprawdę służba ku czynieniu dobra dla innych ludzi. Bardzo ważne wydaje mi się dzisiaj w kontekście tego pytania bezpieczeństwa i rozwoju Polski, żeby traktować, właśnie szukać momentów, gdzie ja sam, gdzie ja sama mogę odpowiadać za coś, ale również tym, którym dajemy mandat zaufania do kierowania nami, nie tylko na poziomie parlamentu, ale również w miejscu pracy czy w innych miejscach, w których funkcjonujemy, żeby bardzo mocno uświadamiać my sami, ludziom wszystkim wkoło i walczyć o to, żeby oni sami mieli taką świadomość, że odpowiedzialność, że służba wymaga, że odpowiedzialność wymaga tego poczucia służebności.
Czyli kluczem do sukcesu, z tego co Pani mówi, jest słowo odpowiedzialność i postawa odpowiedzialna.
Tak.
Pani dzieli tą odpowiedzialność, podążając za Janem Pawłem II, na odpowiedzialność wewnętrzną i zewnętrzną. Wewnętrzną rozumianą jako rodzina. I na tym chciałbym się zatrzymać, na tym wątku rodziny. Jak rodzina w myśli Jana Pawła II funkcjonuje i przekłada się na budowanie ładu społecznego, ale też poczucia bezpieczeństwa w społeczeństwie?
No, świetnie Pan to połączył, dlatego że w nauczaniu Jana Pawła II on mówi, że rodzina jest podstawową komórką narodu państwa. Jak to można rozumieć? Papież mówi o tym, że pierwszym głównym zadaniem rodziny jest doprowadzenie do sytuacji wychowawczej, w której dajemy temu nowonarodzonemu człowiekowi, który wzrasta w naszej rodzinie, możliwość kształtowania swojego człowieczeństwa. Że sensem bycia rodziny jest oczywiście i wartość miłości, i przyjaźni, i budowanie więzi, ale przede wszystkim sensem rodziny jest to, żeby stwarzać warunki do budowania człowieczeństwa. I dlatego w kategoriach właśnie też budowania ładu społecznego mówimy o tym, że rodzina jest pierwszym miejscem, gdzie wychowujemy człowieka, a wszystko, co jest wkoło, jest instytucjonalnie wspomagające to, co dzieje się w rodzinie, a więc to, co cała przestrzeń edukacji szkolnej, cała przestrzeń edukacji studenckiej, cała przestrzeń też wychowania Kościoła, który też pełni bardzo ważną rolę i w ogóle instytucji państwowych w wychowaniu człowieka, to zawsze musimy wracać, że to w rodzinie jest to miejsce podstawowe, ten fundament, w którym człowiek nabywa wartości, otrzymuje ten kręgosłup moralny i bardzo wiele zależy od tego, kim ten człowiek będzie w przyszłości, czy będzie rozumiał swoją misję właśnie w kategoriach tej odpowiedzialności i służenia drugiemu człowiekowi.
Czyli rodzina jest bardzo ważna w myśli Jana Pawła II.
Tak.
To jak kształtował tą wartość rodziny Jan Paweł II?
Mhm.
Jak to chciał, jak on to realizował wtedy za jego pontyfikatu i jak chciał, żebyśmy my to teraz robili, żeby utrzymać tą ważność tego, czym jest rodzina.
Mhm. Zacznę od tego, że już jako Karol Wojtyła, młody kapłan, bardzo dużo czasu poświęcił na pracę duszpasterską z młodymi małżeństwami i z narzeczonymi. I na bazie tych obserwacji wprowadził takie dwa pojęcia, dwie teorie, teologia ciała i teologia daru. I właśnie one w bardzo dużym uproszczeniu oczywiście mówią o tym, że to jest oczywiście w duchu filozofii personalizmu, czyli takiego spojrzenia na osobę, która kształtuje się tylko w relacji z drugą osobą, że potrzebujemy wspólnoty, potrzebujemy uczestniczyć w tej grupie osób, potrzebujemy kształtować swoje życie razem z innymi właśnie w kontekście daru społecznego, ale to dopiero daje nam możliwość takiego zobaczenia siebie w pełni prawdy. I jednym z takich ważniejszych dokumentów, które powstały za pontyfikatu Jana Pawła II, jest na przykład Adhortacja Familiaris Consortio, już na początku, która powstała już na początku pontyfikatu i jest takim podsumowaniem synodu o rodzinie, który zwołał Jan Paweł II. Już właśnie w latach 80., czyli na początku swojego pontyfikatu, mówił o tym, że właśnie rodzina jako ten fundament wymaga teraz wsparcia, że musimy pamiętać o tym, że to w rodzinie bronimy praw człowieka, praw osoby i to, co wypracujemy w rodzinie, dopiero jest możliwe do przeniesienia na ten grunt szerszy, społeczny. Pamiętajmy też o tym, że to był pierwszy papież, który zawalczył o to, żeby Beatyfikować i kanonizować pierwsze małżeństwa chrześcijańskie. Do tej pory mieliśmy pojedynczych świętych, a tutaj papież zwrócił uwagę na to, że jeżeli mamy mówić, stanąć w prawdzie, mówić o wartości rodziny naprawdę, no to musimy poszukać w naszym życiu, w naszym społeczeństwie takich małżeństw, które moglibyśmy pokazać jako wzór świętości. Oczywiście w sensie takim teologicznym, religijnym dla papieża bardzo ważny jest ten wątek powołania rodziny do właśnie świętości, ale w takich kategoriach pozareligijnych świętość papież Jan Paweł II rozumie jako właśnie życie w prawdzie, w sprawiedliwości, czynienie dobra dla drugich, czyli składa nam się to w taką spójną całość rozumienia rodziny jako ten najważniejszy element budujący potem w takich kręgach, rozszerzający się w kręgach na całe społeczeństwo polskie, ale też międzynarodowe.
To pytanie też na koniec, bo o tym Pani trochę powiedziała przed chwilą. Słowa Jana Pawła II, że też powinniśmy wspierać tą rodzinę, bo do tej pory mówiliśmy o tym, co rodzina daje jakby w społeczeństwie, jak wartość rodziny przekłada się na kształtowanie ładu społecznego, ale w drugim kierunku, jak Pani myśli, co my powinniśmy robić, my obywatele Polacy, aby wspierać tą rodzinę w sensie zabezpieczać jej byt, skoro uznajemy, zgodnie z myślą Jana Pawła II, że to jest ważna komórka, ta pierwsza, pierwotna komórka społeczeństwa.
Mhm. Mhm. I znajduję odpowiedź dokładnie właśnie u Jana Pawła II. On był też inspiratorem do tego, żeby w czasie jego pontyfikatu powstała Karta Praw Rodziny. I to jest taki dokument, którym właśnie deklarujemy, że właśnie nie tylko rodzina ma swoje zadania wychowawcze i takie budowania relacji, miłości, budowania tego przyszłego obywatela, ale również wszystkie instytucje wokół, w tym głównie właśnie państwo, mają obowiązek i pewne wytyczne do tego, żeby stwarzać rodzinie warunki. A więc no znowu te głosy, które dziś się pojawiają, czy rodzice są pierwszymi wychowawcami, czy nie, jaki ma być zakres instytucji, ten edukacyjny, wychowawczy, decyzyjny instytucji, które są wokół nas. Jeżeli założymy, że właśnie rodzina jest tym fundamentem, no to wszystkie nasze działania okołorodzinne powinny stwarzać nam warunki do tego, żeby człowiek mógł kształtować to swoje społeczeństwo, ale w duchu właśnie wartości, nie powiem chrześcijańskich, bo papież jakby mówił oczywiście, że to jest bardzo ważne, ale wiedział, że społeczeństwa są wielowarstwowe, wielostrukturalne i nie tylko mamy katolików czy chrześcijan w naszych wspólnotach, ale mówił o tym, że tak naprawdę prawo do wyznania, prawo do wolności religijnej jest to tym podstawowym, które sprawia, że człowiek ma poczucie bezpieczeństwa i może właśnie kształtować swoje wartości.
Dobra rodzina fundamentem dobrego społeczeństwa. Dziękuję Pani Dominiko, a rozmawialiśmy w ramach akcji informacyjnej Zbudowani, Bezpieczni, Wartościowi. Ja nazywam się Jakub Górski i bardzo dziękuję.